Yy, Jessico, yy, zajmij się bratem i się rozpakuj.
Tak? Jakim bratem, mamo, siostrą?
Siostrą. Za dużo na głowie. Yy, a, i jeśli będziesz potrzebowała, to przynieś yy, dom swojej siostrze. Ten duży będzie potrzebowała.
Dobra.
To my idziemy z wujkiem już.
No dobra. Ach.
Siostra!
Co się stało?
Mas mi przenieść ten dom.
O! Odsuń te rzeczy. Dobra, ja ci odsunę. Pa, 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 pa. Proszę.
Dziękuję.
Wreszcie mogę się uspokoić. A ty, dziecko, już mi tutaj nie bycz. Dobra, już ciociu. Matko święta z tymi dziećmi. Wiem, co zrobię. Wysypię to. Mm-hmm. Co ja bym mogła tutaj... Siostro, rozpakowałaś się już, bo potrzebuję tego twojego czegoś.
Yy, na razie nie, nie wysipuj, to jest dom dla pana hipopotama. Musisz mi to oddać.
No ale nie, bo ja to muszę jedzenie.
No dobra, ale masz przecież spiżarnię i to dużą.
Ale za mało, za dużo, bo mi się... Nie ma miejsca na inne rzeczy.
To siła jesteś.
Nie jestem zła.
Pan hipcią.
To ustawię tu, a te pudło, jak już sobie to rozpakuję, ustawię tu. O, pięknie. A to, a to idzie na śmietnik. Dobra, to teraz rozpakuję resztę moich rzeczy. To będzie tu. O, cichutko, cichutko, moje kochane. Masz tutaj szczoteczkę czy coś. Nie, dobra, nie daję ci to. Teraz to. Szczotkę. Dwa naszyjniki. Ach, spódnica. Kapelusz. Jezu, ile mam tych rzeczy. Suszarka. Spódnica. I niech będzie już tutaj ten kapelusz. No dobra, to idę sobie pospać.
Be. Uwaga, uwaga, jak... Jak... Jak to się mówi? Jak musisz z nimi być, daj i kro, koronę tej królowej, która już, no wiesz, korona, która jest nieważna. A teraz wracajcie i powiedzcie swoim córkom, że koronacja będzie dzisiaj, tylko bez gości.
Dobra.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia. Dziewczynki, dziewczynki, dziewczynki!
Dziewczynki!
Proszę zejść tutaj!
O, cześć malutki, nie płakałeś?
Malutka, mamo.
Malutka.
Oh. No, co tam, co tam, rodzice, ja spałam. Dzisiaj będzie koronacja, ale bez gości. Bo stara królowa jest za stara, żeby rządzić tym królestwem, więc...
Nie jestem za stara. Pan, pan, pani od Sejmu powiedziała, że lepiej, żeby była Jessica, bo jest młoda.
I lubi się ubierać, a ja wolę się zająć dzieckiem.
No tak. Dobra. To za godzinę będzie koronacja. Godzina później koronacja.
Już. Dziewczęta, poproszę... A, najpierw. Zostajesz starą królową tego zamku. Dziękuję. E, teraz ja. Jessico,
Tak, tak, mamo.
to jest dla ciebie królow, korona. Od dzisiaj jesteś królową tego zamku.
Jej, dobrze, dobrze, fajnie.
Basia? Tak, mamo. Tak, mamo?
Mamo, jaka Kasia? Znaczy, jaka Basia? Mów po prostu córeczko, bo już z tobą nie wytrzymuję.
Dobrze. Córeczko, chodź. To jest twoja korona. Teraz jesteś księżniczką.
Jej!
Ma ładny. Mam ładniejszą koronę od ciebie.
Wcale nie, ja...
Bo mam ze złota, a ty masz jakiegoś z różu.
Wiesz co, ale jestem królową. Idę spać.
A teraz dla ciebie oto ta korona.
Dziękuję za koronację.
Już, już, już. Już, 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 już. Mm.
A dla mnie to co? No dobra, zapomniałem. No, nie odzywam.
Przecież twoja korona była na ciebie za mała.
No, no tak, dobra. Ja idę spać, muszę odpocząć po całym tym dniu.
Mm.
Oh, Jezu.
Chodź malutki, już, już, już.
A co ze mną?
Ej, możesz się bać, jest, nie jest jeszcze tak późno.
A, jest.
Możesz zdjąć koronę, jak jest niewygodna.
No i to koniec drugiej części. Dziękujemy za uwagę w, w tych dwóch częściach. Pa, pa!
Pa, pa!